Obejrzyj ten film, aby dowiedzieć się, co musisz zrobić, aby zdobyć legendarną klątwę. Legendarna klątwa została wprowadzona do gry w pierwszym sezonie Sea of Thieves. Do jej zdobycia wymagane było osiągnięcie setnego poziomu przepustki. Dodatkowo była dostępna jedynie dla legend piractwa. W związku z tym tak naprawdę niewiele osób miało szansę na jej zdobycie. Jeżeli nie byłeś w tym szczęśliwym gronie, teraz masz szansę, aby ją zdobyć. Dzięki klątwie twoje oczy świecą się w lekko niebieskim kolorze, a na twojej klatce piersiowej pojawi się również symbol legend piractwa. Aby mieć szansę na zdobycie klątwy, musisz zmierzyć się z innymi graczami. Dokonujesz tego za pomocą klepsydry na swoim statku. Teraz możesz zrobić dwie rzeczy. Wypłynąć w swoje zwykłe rejsy lub od razu uderzyć w wir walki. Jeśli klepsydra jest włączona, w każdym momencie może zaatakować cię statek innych graczy. Walcząc z innymi graczami w tym trybie zdobywasz lojalność, czyli odpowiednik reputacji w innych frakcjach. W przypadku klątwy interesująca nas frakcja to Strażnicy Fortuny. Gdy odblokujesz setny poziom lojalności w tej frakcji, porozmawiaj z pirackim lordem w kryjówce Ateny. Gdy to zrobisz, otworzysz tajemnicze przejście i odkryjesz całkowicie nową część kryjówki. Tam będziesz mógł odebrać błogosławieństwo Ateny i otrzymać klątwę ducha. Za kolejne poziomy będziesz odblokowywać kolejne przedmioty i tytuły. A na tysięcznym poziomie zdobędziesz złoty wariant klątwy. Legendarna klątwa będzie dla Ciebie dostępna jednak trochę wcześniej. Już na sto piątym poziomie odblokujesz możliwość jej zakupu. Udaj się do kryjówki Ateny i porozmawiaj z legendarnym Lukiem. Po czym możesz cieszyć się nową klątwą. Pochwal się w komentarzu, czy zdobyłeś już klątwę, albo ile poziomów Ci brakuje. Zostaw subskrypcję, aby nie przegapić naszych kolejnych filmów.